Grand Prix Płochocina oraz Otwarte Mistrzostwa Polski Samochodów Elektrycznych w Offroadzie. Przed nami organizator. Proszę powiedzieć parę słów o klasach, które się tu rozgrywają.
Mamy tutaj offroadowe samochody. Jak wiadomo, są to samochodziki, które mogą jeździć na takim zróżnicowanym terenie. Tutaj specjalnie przygotowany tor. Staraliśmy się, aby tor był dosyć trudny, aby klasy początkowe i te klasy oczywiście zaawansowane mogły podnosić swój poziom. Z każdymi zawodami jest ten tor coraz trudniejszy. I jest tutaj dwa W D, czyli samochodziki o napędzie na dwa koła i cztery W D, samochodziki z napędem na cztery koła.
Poza y, szkółką R C Płochocińską odbywają się również ogólnopolskie zawody w klasach wyższych, prawda?
Jeżeli chodzi tutaj o te otwarte mistrzostwa e, Polski, każdy mógł przyjechać, kto tylko miał ochotę wziąć udział w offroadowych zawodach. To jest formuła, która dopuszcza każdego, nawet jak nie brał udziału w żadnych eliminacjach czy Grand Prix. Każdy z Polski mógł przyjechać.
Z tego, co śledzę rozwój sportu modelarstwa samochodowego, firma A T A, którą reprezentujesz, od początku, od paru lat inwestuje w młodzież. Proszę powiedzieć, jakie sukcesy osiągnęliście przez te parę lat?
Dzieci, które zaczęły pięć sześć lat temu, już w tej chwili, można powiedzieć, cel został osiągnięty. Dwunasto-trzynastolatkowie jeżdżą na międzynarodowe zawody takich wysokich klas, Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata. I już dzisiaj możemy powiedzieć, że ta droga była słuszna.
Pamiętam parę lat temu sukcesem było osiągnięcie miejsca w pierwszej sześćdziesiątce, siedemdziesiątce. W tej chwili to już jest pierwsza dziesiątka, dwudziestka.
Tak jest. Jest to ogromny sukces i ja myślę, że no, możemy się cieszyć i mieć nadzieję, że to będzie coraz lepiej, bo większość zawodników, z którymi nasi, nasi najlepsi zawodnicy w tej chwili się spotykają, to są doświadczeni i dojrzali zawodnicy.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy wszystkich chętnych do oglądania zawodów.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.